Witajcie w kolejnym odcinku. Wiem, że dawno nie było filmów, ale w tym tygodniu postaram się to nadrobić. A mianowicie filmy będą się pojawiały codziennie, a może nawet jeśli będę miał ochotę, to dwa filmy jednego dnia. A w tym filmie przedstawiam zaginione odcinki kreskówek. Jeśli jesteście tu nowi, to pamiętajcie, by zasubskrybować, a także kliknijcie dzwoneczek, a wtedy nie przegapicie żadnego nowego filmu. A więc ja już nie przedłużam, zaczynajmy! Pierwszym zaginionym odcinkiem jest zaginiony odcinek Niesamowitego Świata Gumballa o nazwie Żałoba. Cały odcinek opowiadał o tym, że Gumball nie przyszedł do szkoły, no i ogólnie rzekomo w tym odcinku miały się pojawić różne rzeczy, takie typowe dla creepypast, czyli zwłoki, krew, samobójstwo, no i inne młodzieżowe rzeczy. Ale najciekawsze jest to, że sami twórcy kreskówki zwrócili uwagę na tą creepypastę, a dokładniej w pewnym odcinku o nazwie Kompilacja widzimy, że Gumball i Darwin właśnie oglądają w internecie ten zaginiony odcinek. Widzimy kilka napisów, które ostrzegają, aby tego nie oglądać, jeśli ma się słabe nerwy, ale jedyne, co później się pokazuje, to ten piesek, który gra na tym instrumencie. No i ogólnie w ten sposób naprawdę twórcy świetnie zażartowali sobie z tej creepypasty, no i jednocześnie udowodnili, że jest ona nieprawdziwa, a odcinek Żałoba nigdy nie istniał. Sama creepypasta jest dość mroczna i możecie ją przeczytać. Lub jeśli chcecie, może zrobimy nawet osobny odcinek o niej. Ciekawym szczegółem jest również to, że fragment tego odcinka naprawdę w ciekawy sposób został przedstawiony na YouTubie na kanale Cartoon Network Polska, a mianowicie film, który go przedstawia, jest nazwany Gumball nagranie specjalne z ostatniego odcinka The Grieving, Rozpacz. No i wiele osób w komentarzach się pyta pod tym filmem, dlaczego rozpacz, a nie żałoba? Otóż po prostu to słowo ma różne tłumaczenia. Ale najlepsze jest to, że ten kanał odpowiada w komentarzach na pytania typu, czy ten odcinek naprawdę istnieje, słowami takie krążą plotki lub innymi. I to jest naprawdę ciekawe, ponieważ wprowadza dość duże zamieszanie, a jednocześnie w świetny sposób nadal żartuje sobie z fanów. Kolejnym zaginionym odcinkiem jest zaginiony odcinek Wodogrzmotów. I teraz postaram wam się bardziej go opowiedzieć. A dokładniej pewnego dnia, gdy Dipper i Mabel wstali, to Dipper powiedział Mabel, aby posprzątała swoją stronę pokoju. Ona odmówiła i zeszła na dół. Na dole nikogo nie było, ale przechodząc obok automatu z przekąskami, Mabel usłyszała dziwny krzyk, ale go zignorowała. W tym czasie Dipper był w pokoju, czytał dziennik, a dokładnie skupił się na tematyce demonów. Po czym później, gdy Mabel wróciła, oznajmił jej, że wujek Stanek może być demonem. Ona zaśmiała się z niego i mu nie wierzyła. Następnie znowu usłyszeli krzyki i zeszli na dół. Zobaczyli korytarz wypełniony krwią. Postanowili do niego wejść, a następnie zobaczyli pokój wypełniony łańcuchami, krwią i martwymi ciałami. Nagle w ich kierunku zaczęło się zbliżać ciało, a dokładniej ciało McGucketa. Był on bardzo ranny i powiedział im, że jedyne co pamięta, to to, że leżą na ziemi, a jego nóg nie było. Był cały pokryty krwią, a nad nim stał człowiek w czarnym ubraniu. Dipper zwrócił uwagę Mabel i powiedział, że może to być wujek Stanek. Mabel chciała już stąd wyjść, ale nagle jakaś siła dźgnęła ją w tułowie. Po czym ostatnimi siłami powiedziała do Dippera, że miał rację i że demony są prawdziwe, a wujek Stanek jest jednym z nich. Później Dipper się odwrócił, a za nim stał wujek Stanek w swojej demonicznej formie. Jego oczy były całe czarne, a ręce pokryte krwią. Po czym powiedział do Dippera: nikomu nie ufaj. Po godzinie w tajemniczej chacie pojawiła się Wendy i Sus. Zauważyli, że nikogo nie było i bez świadomości tego, co się tu wydarzyło, po prostu sobie poszli. Jeśli chcielibyście dokładnie dowiedzieć się o tej creepypaście, no to możliwe, że w opisie umieszczę link do niej, a może poświęcimy osobny odcinek, w którym jeszcze dokładnie ją opowiem. Kolejnym takim dość znanym zaginionym odcinkiem jest zaginiony odcinek SpongeBoba o nazwie Samobójstwo Skalmara. No jak można się domyślić, Skalmar chciał tam popełnić samobójstwo.
Ogólnie też jeszcze sporo zaginionych odcinków, takich jak zaginiony odcinek Ed, Edd i Eddy lub zaginiony odcinek Simpsonów. Ale głównym pytaniem tego odcinka, które pewnie sobie zadajecie, jest to, czy te odcinki w ogóle są prawdziwe i czy chociaż jeden z nich istniał naprawdę. Otóż nie, niestety są to tylko creepypasty, co z jednej strony jest plusem, a z drugiej minusem. Jeśli chcielibyście, żebym w osobnym odcinku mówił różne creepypasty związane z zaginionymi odcinkami kreskówek, to możecie napisać, a także polubić film, ale wtedy będzie naprawdę creepy. A jeśli nie chcecie czekać i lubicie się bać, to z, to z pewnością powinniście poczytać o takich creepypastach z zaginionych odcinków jak Dead Bart, Suicide Mouse kropka avi, zaginiony odcinek Eda, Eda i Ediego, a także, jak już mówiłem, zaginiony odcinek Wodogrzmotów Gumballa i Samobójstwo Skalmara. No i to na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że wam się spodobał. Kolejny pojawi się już jutro. No teraz filmy naprawdę będą regularnie, codziennie lub co dwa dni, ale z pewnością kolejny pojawi się jutro. No i w tym tygodniu będzie się naprawdę sporo działo. A także pomiędzy filmami postaram się zrobić live'y, żeby dla nikogo niczego nie zabrakło. A więc do zobaczenia i widzimy się w kolejnym filmie.